Witamy w czwartym odcinku z serii Zwiedzamy kosmos. Układ Słoneczny zawiera poza Słońcem i planetami miliardy małych obiektów nazywanych planetoidami i kometami. Krążą one w różnych miejscach naszego systemu. Planetoidy spotykamy głównie między Marsem i Jowiszem oraz za Neptunem. Komety pochodzą także z okolic Neptuna, czyli z pasa Kuipera, ale także z dalszych rejonów od Słońca. Te kosmiczne skały są pozostałościami po formowaniu się Słońca i planet miliardy lat temu. Jest to taki kosmiczny gruz po wielkiej budowie. Komety można porównać do brudnych kosmicznych śnieżek. Będąc daleko od Słońca, na pierwszy rzut oka nie wyróżniają się niczym szczególnym. Jednak gdy zbliżają się do naszej gwiazdy, zmieniają się dość drastycznie. Zaczynają się rozpadać. Uwalniają spod powierzchni gazy uwięzione między skałami. Zostawiają za sobą także pełno pyłu. Gaz i pył tworzą charakterystyczne dla komety warkocze. Właśnie przez warkocze komety od tysięcy lat szczególnie interesowały ludzkość. Niestety wiele razy przypisywano kometom występowanie różnych kataklizmów na Ziemi. Plagi, zaraza, ogromne pożary, powodzie, klęski żywiołowe itd. Komety zbudowane są z jądra, czyli nieregularnej bryły zbudowanej z skał, lodu i gazu. Jądro ma wielkość zazwyczaj kilkunastu kilometrów, ale może także mieć kilkadziesiąt. Komy. Jest to otoczka gazowo-pyłowa otaczająca jądro, która zwiększa się w miarę zbliżania komety do Słońca. Warkocza pyłowego, czyli śladu wyrzuconego pyłu pozostawionego za kometą, oraz warkocza gazowego, czyli gazu wydobywającego się z komety pod wpływem działania wiatru słonecznego. Komety mają zazwyczaj dwa warkocze naraz. Gazowy wyróżnia się niebieskawym kolorem i jest skierowany przeciwnie do kierunku działającego na kometę wiatru słonecznego. Pyłowy także jest skierowany przeciwnie do Słońca, ale jest nieco odchylony od gazowego. Warkocze kometarne potrafią mieć ogromne długości, nawet sięgające 150 milionów kilometrów. Astronomowie odkrywają coraz to nowe komety. W ciągu roku odkrywanych jest kilkadziesiąt.
Te, których nie znamy, pojawiają się niespodziewanie i czasem zbliżają się do Słońca tylko raz. Są to komety nieokresowe, czyli takie, które obiegają Słońce w przeciągu ponad 200 lat. Taką kometą była jedna z najpiękniejszych w znanej historii, kometa Hale-Boppa, która przez kilka miesięcy w 1997 roku zdobiła niebo. Była doskonale widoczna gołym okiem, nawet z dużego miasta. Widok tej komety zmienił życie wielu ludzi, którzy od tej pory zainteresowali się astronomią. Tak spektakularne i piękne komety zdarzają się niestety bardzo rzadko. Mamy także komety okresowe, czyli takie, które okrążają Słońce w mniej niż 200 lat. Taką kometą jest kometa Halleya. Ostatnio przybyła w pobliże Słońca w 1986 roku i okrąża je w nieco ponad 75 lat. Ona także była niezwykle piękna i doskonale widoczna. W latach 2014-2016 świat żył misją kometarną Rosetta. Statek Europejskiej Agencji Kosmicznej ESA po dziesięcioletniej podróży dotarł do komety 67P CG. Statek miał także niewielki lądownik, który miał wylądować na powierzchni komety. Po raz pierwszy kometa miała być tak dokładnie zbadana. Widok komety był zachwycający i niespodziewany. Okazało się, że kometa ma zaskakujący kształt, który pozwala domniemywać, że powstała na skutek połączenia ze sobą dwóch obiektów. Sonda Rosetta była pierwszą sondą, która weszła na orbitę komety. Misja zakończyła się sukcesem. Sonda dokonała wielu odkryć. Odkryła na powierzchni związki organiczne, które są niezbędne dla życia. Poza tym tlen, azot, wodę. Misja ta zmieniła nasze rozumienie, jak kształtowały się komety oraz Układ Słoneczny. Każdy z nas może obserwować komety, nawet z przestrzeni kosmicznej. Taką możliwość daje na przykład sonda SOHO, obserwująca Słońce. Obrazy zarejestrowane przez urządzenie pokazywane są na bieżąco w internecie. Wielokrotnie można było odkryć na nich nowe komety. Nie jeden raz komety wpadały na Słońce i to także doskonale widać na zdjęciach z SOHO. Wiele komet, które pojawiają się na niebie, można obserwować już za pomocą lornetki. Niektóre są tak jasne, że będąc w ciemnym miejscu zobaczymy je gołym okiem. W tym roku obserwatorzy wiązali duże nadzieje z kometą C 2020 F2 Atlas, która stawała się coraz jaśniejsza i miała być doskonale widoczna gołym okiem.
Niestety komety są nieprzewidywalne i często się rozpadają, zbliżając się do Słońca. Tak właśnie było z kometą Atlas. Rozpadła się i jej obserwacje są możliwe tylko przez teleskop. Jak zwykle zachęcamy Państwa do obserwacji nocnego nieba. Jeżeli pojawi się jakaś ciekawa kometa, którą warto obejrzeć, na pewno o tym poinformujemy. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.